Hej, siemanko, z tej strony pan Naleśnik. Dziś jesteśmy w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś ratujemy Andrzeja Gosposie. Właśnie moja postać tańczy dlatego, bo wysadziłem zamek. Dlaczego tego nie nagrałem? Bo było za dużo silverfishy. Po prostu nie chciałem mi się też robić cięcia. No więc po prostu dziś go uratujemy. Zmienimy sobie na początku kamerę. Halo, o co chodzi? Z pierwszej osoby już jest. A więc załóżmy sobie jak to zbrojkę. Jak zawsze. I tutaj był zamek. Zniszczyłem tutaj wszystko. Dostali nauczkę za tych villagerów. Mam w ogóle sześćdziesiąt cztery głowy villagerów, naprawdę. Wkurzyli mnie. Dzisiaj uratujemy Andrzeja Gosposie. Była jeszcze tam książka, ale ją wywaliłem. W końcu po co ją utrzymać. No to po prostu dziś uratujemy tego Andrzeja. Ściszę to, kurde. Bo za głośno tu. O, no to sobie pójdziemy teraz go ocalić. Coś tu hałasuje. Co tu się dzieje? Tam raz się żyje. Zniszczę to. O matko, ile was tu jest? No ale cóż, i tak nie dostaję większych obrażeń jak pół serduszka. Takiego skina największego nie mam, ale w Bedwarsach to mam. Po tym, po tym specjalu na pięćdziesiąt dwa suby. Sobie farmiłem kile. Też sobie też pofarmię. Ale co? Zabroni ktoś? Pewnie, że nie. No tylko sobie ci mówią, no tak, no tak, no tak. Sami się zabijają. Cześć, szturmowcy. Mordowali się sami. Cóż, jest tu jeszcze coś? Włączę sobie dzień, bo zaraz kurde Deviate przyjdzie i wybuchnie. Takie coś w tych modyfikacjach jest. O nie, Artuditu. Ty zły droidzie. Papa. Chodź tu. Ryszard. Ile mam szmaragdów? dwadzieścia siedem, ale tam. Łe. Ale mało.
Ale przynajmniej mamy jakąś nagrodę z tego, co zrobiliśmy, czyli dobry uczynek. Zawsze jest wynagradzany. I dalej gdzieś są. Dobra, skopię sobie te złoto. Nie będą mieli już pięćset plus. To już tak go nie mieli, bo im wszystko zabrałem. Nawet I Q i dom. Więc skopię sobie te złoto. E tam, oszustwo, kurde. Tylko jedna warstwa, ale mało. Powinni trzy warstwy podłogi ze złota robić. Tak zrobione tylko po to, żeby było widać, że ich stać. A to nieprawda, bo ich nie stać. Jakie coś jest nielegalne. Motyką cię ubiję. Trzy. Ale mocna motyka. Kurde. Co to tam jest? Jakiś z obsydianu. Pójdziemy sobie tam zara. Albo nie tak zara. Kurde, w kolejnym odcinku. Żeby zainteresować. Ach, to będzie rozwała u nich. To z tego, że dziś idziemy tylko po Andrzeja. Skoro w kolejnym odcinku pójdziemy po nich. Dobra, jest tu coś jeszcze na tych innych piętrach? O, jest tam gdzieś jakieś piętro. Widzę. O, dobrze. Wszedłem i się nie wydupczyłem. Chyba widzę jakiś rubin. No tak w ogóle zainstalowałem modyfikację, ale tu stromo. O matko, o matko. Co ja z tym zrobię? Oddam bezdomnym po bloku. Co przecież ja zaraz będę musiała później się kół. Wszystkie sikiery wywalać. Ja przecież będę palić diaksami w piecu. Do końca gry w tym świecie. Ale toporków. Kurde. Po dzisiejszej wyprawie chyba będę już miał wszystko. No cóż, wieżę też chyba puścimy z dymem. No i odcinek na tym, gdy wysadzałem wieżę, był nagrany, ale mi się nagrał bez głosu. Cóż. Niestety. To jeszcze tego samego dnia nagrywam.
Sobie pomyślałem, kurde. No nagram tego, po prostu nagram, jak Andrzeja ratuje. No już tam słyszę, jak beczy tam Andrzej na górze, no to po prostu nie ma co zrobić innego, jak tylko tam pójść do, do Andrzeja Sracza. Nie Andrzeja Pracza, tylko Andrzeja Sracza, jakby to okowadło. Głowa wcięta. Klatka z nederytu? No, no taką zasługuje, bo w końcu tam ci żyją z pięćset plus, no to nic dziwnego, że mu klatkę wyjątkowo zrobili. Bo ja się jedyną tutaj godną osobą. Po odcinku cię zatransportuję tam. Będę twoim szoferem ze względu na to, że opóźniłem się jakiś tydzień <laughs> swoim ratunkiem. Nie no, nie o tydzień. Kurde, jak to jest... Tamtego odcinku minęły ten odcinek. No to tak. To wcale nie z opóźnieniem, no. Zresztą cieszę, niech się cieszę, że go uratowałem, bo mogłem go tu zostawić. I tak by było dobrze, tylko że by płakał tutaj Andrzej, ale no. Ja sobie pranie nie będę robił, no to dlatego przyjechałem tutaj po ciebie. Oczywiście nie tylko po ciebie, bo tak jakby co, no to nie pojechał po niego, gdyby tutaj nie było żadnych ciekawych rzeczy. Ja mam pytanie, czy ten miecz się kiedyś zniszczy? Andrzej, mogę na tobie stestować? Nie no, wolę nie. Znaczy ci się rzeczy nie zmieniły w handlu. Hmm. Co? Aha. Ja to kupiłem. Andrzej, co ty robisz? Zaraz spadniesz i się zabijesz. Jak ja w tym będę wyglądać? Andrzej, odsuń się, abyś nie dostał sikierą. Kurde, chyba trzeba się będzie jeszcze raz zamknąć. Po to, abyś się nie zabił. Matko, ja zaraz go zabiję. Przypadkiem. Pytanie, jak wyglądam w tej koszuli? No, no tak sobie. Jakiś, jakiś Jedi, no w końcu nic dziwnego, bo to jest moda ze Star Wars. To hopsia do szamba! Ale brudna woda, jakiś szereg się tu mył. Fu, zaraz się w tym uduszę. No to oczywiście będziemy już kończyć dzisiejszy odcinek, bo i tak jest długi. Powinien, powinny filmy trwać po dwadzieścia sekund. Nie no, żartuję. Napiszcie w komentarzu, po ile powinny trwać filmy, bo ja nie wiem. Niech dupala.
Ale głów. Kurde. Chyba tu jest jakieś więzienie. Dobra. Wyruszymy tam w kolejnym odcinku. A teraz sobie pójdę do domu. Oczywiście w grze. Oczywiście w Crafting and Building. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę oraz subika na kanale. Na sześćdziesiąt subów będzie specjal. No coś ciekawego zrobimy w końcu. A nie, po prostu samo na tym kanale. Czyli nic. To tu jest. Gdzie ja w ogóle jestem? Dobrze ja idę? W dobrą stronę? A nie wiem. Dobra, widzimy się w wiosce. Wiecie co? Coś złego zobaczyłem. No bo dzisiaj odzyskaliśmy Andrzeja Gosposie. Tak? Tak. W domu jeszcze jest Marian Sedes. Ale jak ja tutaj zaszłem, to miałam pytanie. Gdzie jest Grubas drugi wielki? Gdzie? Jak kolejna osoba znowu została porwana, to ja tam pójdę do tych pillagerów i wymorduję wszystkich. Nawet tych najmniejszych. Wszystkich wymorduję co do jednego, jak mnie wkurzą. Już już mnie wkurzyli. To bardzo. Tutaj posegreguję te wszystkie rzeczy, ale tutaj tych rzeczy mam tutaj wyprawy poprzedniej. Więc ja w kolejnym odcinku pójdę tam i wymorduję ich wszystkich. Co do jednego. Mnie denerwują dziady. Jak na razie sobie to ułożę te rzeczy. I jeszcze sprawdzę, czy na pewno go nie ma, bo może sobie poszedł na spacerek. Chociaż... Serek, jak ty w ogóle pilnujesz? Jak? A może, jak on wyszedł na spacerek, to go porwali. Dobra, więc gdzie jest Grubas drugi wielki? E, tu była druga para drzwi. Tu były drzwi. Nie było tutaj tych dziur. O matko, już wiem, co się stało. Znowu zrobili rajda, gdy mnie nie był. O matko.
Chyba coś się stało pod moją nieobecność złego. No w końcu nic dziwnego, dwa odcinki. Tutaj dalej ta dziura. Cały dom opróżniony. Są jeszcze w ogóle jacyś villagerzy? Poza Marianem Sedesem? Sprawdźmy to. Zapalę światło, żeby zaraz zawału nie dostać. O, już lepiej. Są wszystkie posągi. A w tym domku coś jest? Nie. A tu coś jest? To była świnia. O matko. Coś złego się stało w wiosce. Wszyscy mieszkańcy zniknęli. Jakby, no tak. Zniknęli wszyscy. Długo chyba te naleśnikowice, naleśnikowice zmienią się w pustkowice. O, jest, jest mieszkaniec. Jest mieszkaniec, chodź tu. Kim ty jesteś? Czekaj, zaczekaj, opętany jakiś. Jak ty się nazywasz? Nie masz imienia. Matko. Dalej ta krew. Wszędzie. Tylko dwóch mieszkańców. Takiej zupełnej wioski. Chyba wiem, skąd się wzięły tamte głowy. A ty, biedaku, nawet nie zauważyłeś, że ludzie zniknęli. Tak? O kurde. O ty wieprzu. Kurde, buntownik! Buntownik! Mamy tutaj bunt. A siebie stworzyłem, a ty mnie jeszcze gnoju pyskujesz? Bachorze niewychowany? Mamy ewidentnie sabotaż w wiosce. Będzie trzeba coś z tym zrobić. Oraz ogarnąć wszystko od nowa. Tyle rzeczy straconych. Dwóch mieszkańców pozostało. Dobra, będę musiał zamontować żelazne drzwi. Zrobić, dokończyć tamte mury, które robiłem. A ty tutaj, Marianie Sedesie, się pilnuj. Przecież klapa była zamknięta, no to jak on... Nie wiem, nie wiem. <laughs> Nie wiem, jak on się wydostał. Jak go porwali, jakim cudem i dlaczego?
No dobra. Dobra, jest teraz okazja. No to w takim razie będzie trzeba zamontować żelazne drzwi. I w kolejnym odcinku pamiętajcie, że pójdziemy do tamtego więzienia i może odzyskamy mieszkańców. Ja już się z wami żegnam, a więc pa na razie i cześć!